Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Witam państwa, witam naszego gościa, senator Kazimierz Kleina, Platforma Obywatelska. Witam pana, panie senatorze, witam państwa.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam i słuchaczy.
Co słychać dobrego u pana senatora?
No, wszystko dobrze, jestem zdrowy, to najważniejsze i COVID mnie nie dotyka, więc to, to myślę też jest optymistyczna informacja.
To najważniejsze, to prawda. Kiedy został pan okradziony?
Okradziony?
Mhm.
Okradziony, no nie pamiętam, żebym był okradziony, natomiast miałem do domu włamanie, to prawda,
Nie, nie, panie senatorze, to moment. To, to, to wie pan, ciekawy wątek. Jeżeli pan chce kontynuować, to bardzo proszę.
ale nic mi nie skradziono wówczas.
Czyli tak, rozumiem, że z pieniędzy pana nie okradziono, z majątku pana nie okradziono, a z marzeń kiedy pana okradziono?
Do tej pory nie.
A kiedy pana z marzeń okradziono?
Proszę. Wie pan, z marzeń mnie też nie okradziono. Ja mam skromne marzenia i one w zasadzie udaje się mi realizować. Także myślę, że jestem akurat złym przykładem osoby, która coś w życiu straciła. Raczej miałem to szczęście, że wiele dobrego mnie w życiu spotykało.
Panie senatorze, nie pomaga pan w żaden sposób. A już myślałem, że w jakiś sposób chociaż jedną płaszczyznę znajdziemy do tego, żeby powiedzieć, że Donald Tusk ma rację. Widzi pan, pański lider spotkał się z kandydatem na premiera Węgier. I takie właśnie banialuki serwował podczas tego spotkania.
Tak.
I co pan na to?
Do mnie.
Mhm.
Jeszcze raz, bo nie myślałem, że pan coś będzie cytował i po prostu straciłem.
Nie, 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 to tylko powiedziałem, że właśnie takie banialuki Donald Tusk serwował podczas spotkania z kandydatem opozycji węgierskiej na premiera.
Panie redaktorze, więc y, powiem tak, że y, miałem okazję spotkać się z panem premierem Donaldem Tuskiem przedwczoraj. Rozmawialiśmy chwilę, wybierał się akurat do Kijowa y, na spotkanie w sprawie bezpieczeństwa w tej części Europy. To była duża konferencja poświęcona właśnie bezpieczeństwu wewnętrznemu i zewnętrznemu Ukrainy i tam miał doskonałe wystąpienie, które cały, z całym się zapoznałem, który mówił o, o, o wadze i ważności Ukrainy dla nas, ważności.
Jedność.
Natomiast to spotkanie w, w, na Węgrzech, cieszę się, że wybrał się, bo to są ważne wizyty pana premiera Donalda Tuska w poszczególnych krajach tych z nami sąsiadujących.
Mhm.
Tego, tego, tego wystąpienia nie znam, więc trudno mi się ustosunkować do niego. Ja rozumiem, że część opinii publicznej węgierskiej skupionej wokół Orbana, może także część pol- polskiej władzy, która Orbana ciągle ma jako wzór, no może być niezadowolony, bo Orban wiadomo, no jednak ma dość taką byle jaką opinię.
Nie, nie, no, ja, panie senatorze, ja rozumiem, no wie pan, są, są zadowoleni bardziej, mniej zadowoleni, ja to rozumiem, ale ja się pytam...
Natomiast opozycja, opozycja na Węgrzech ma rzeczywiście dużą szansę wygrać wybory i odsunąć Orbana od władzy.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest dobra informacja dla Polski także, jeżeli tak się stanie.
Panie senatorze, a co do tych banialuków, o których mówiłem? No mówi, że rządy czy polski, czy węgierski okradają obywateli. No kiedy pan został okradziony? Kiedy pan jako podwyżkę jako senator dostał, no to była kradzież.
Panie redaktorze, więc Panie redaktorze, więc jeżeli mógłbym to jakoś skomentować, oczywiście nie znając całego kontekstu wystąpienia, bo czasami wyrwane słowo czy zdanie z kontekstu ma dokładnie inne brzmienie, ale jak pan doskonale i nasi słuchacze wiedzą doskonale, że jednak Węgry w ostatnich latach no, są przykładem tego, że w sposób taki co najmniej budzący wątpliwości wydatkowały środki europejskie, że rozbudowano tam oligarchię partyjną skupioną wokół Orbana i za, że cały ten system no, węgierski jest systemem co najmniej budzącym wątpliwości.
Panie senatorze, ja to rozumiem.
I myślę dlatego też, dlatego też, dlatego,
Ja to rozumiem i wiem też, że Komisja Europejska ma zastrzeżenia co do wydatkowania pieniędzy. Ja to rozumiem przez Węgry.
ale to nie są tylko zastrzeżenia, to jest niestety,
Natomiast mam, mam, powiem szczerze, wątpliwości, kiedy słyszę Donalda Tuska, polskiego byłego premiera, jeszcze przewodniczącego tej Europejskiej Partii Ludowej, który w Budapeszcie mówi, w Budapeszcie i w Warszawie rządy zajmują się głównie okradaniem obywateli.
Panie redaktorze, jeszcze raz chcę powiedzieć, nie znam całego kontekstu tego wypo-, tej wypowiedzi, więc mówię bardzo krytycznie o tej sytuacji, jaka jest na Węgrzech i gdzie rzeczywiście zbudowany system został absolutnie oligarchiczny, podporządkowany Orbanowi, szkodliwy, zły dla Europy, myślę zły także dla sąsiadów. Jeżeli mówimy także o tym okradaniu, jak pan mówi, przez rządy, no to jak jeszcze, jeszcze raz, tylko że jak mówię, panie redaktorze, nie znam całego wystąpienia.
No to nie ja mówię, to akurat Donald Tusk powiedział.
Jak się z nim zapoznam, to będę mógł go skomentować. Ale chcę powiedzieć tak, że rząd polski, do tego, którego mam zastrzeżenia, to jest jednak ciągle podnoszenie podatków i opłat i to trwa konsekwentnie już od kilku lat.
A jaki podatek ostatnio został panu senatorowi podniesiony?
Sam osobiście,
Bo skoro tak, z kradzieżą nie trafiliśmy, nie trafiliśmy z marzeniami czy z planami, to jaki podatek polski rząd panu podniósł ostatnio? Proszę im powiedzieć.
panie redaktorze, no chociażby teraz została podniesiona akcyza, od, od nowego roku ma być podniesiona.
Nie, akcyza została obniżona na paliwo i na przepływ energii, akcyza ewentualnie podniesiona na wyroby tytoniowe i spirytusowe.
Ale gdzie została obniżona akcyza?
Czyli...
Proszę mi pokazać. No przecież, żeby móc obniżyć stawki akcyzy, to trzeba przygotować odpowiednią ustawę. Taka nie została jeszcze uchwalona.
Ale o tarczy antyinflacyjnej z całą pewnością pan senator słyszał.
Więc wie pan, panie redaktorze, dopiero jak zobaczymy te ustawy i te projekty, które zostaną przygotowane przez rząd, będziemy cokolwiek mogli mówić. Ale cóż to za zasada i co za praktyka dziwna i niepotrzebna i szkodliwa, że się jedne podatki obniża, drugie się podwyższa, czyniąc chaos kompletnie absolutny. To, że dzisiaj mamy tak ogromną inflację, to, że mamy tak dzisiaj ogromną inflację, to między innymi jest skutek także rozbudowywania różnego rodzaju opłat i podnoszenia podatków.
Nie, to jest wypadkowa, panie senatorze, i pewnie godzinami moglibyśmy rozmawiać.
To jest, mówię, jedna z przyczyn, panie redaktorze.
To jest generalnie, to jest generalnie to, że rząd wpuścił na polski rynek, do polskiej gospodarki ponad dwieście miliardów złotych. Ta gotówka pojawiła się na rynku, w związku z powyższym ludzie te pieniądze wydawali. To jest jeden z elementów.
Ależ pan ma proste rozumienie inflacji i to jest pan wyraźnie widać, że jest pan manipulowany przez rzeczywiście rządzących, bo to nie jest prawda.
No oczywiście. Panie senatorze, no bez przesady.
Panie redaktorze, to nie jest prawda do końca. Oczywiście pompowanie pieniędzy.
No a pewnie, że do końca nie. Ja mówię, że jest jednym z elementów.
No więc, panie redaktorze, ja też mówię o jednym z elementów, a więc mówię o podnoszeniu podatków. Oczywiście wydrukowanie ponad dwieście miliardów złotych to jest absolutnie czynnik inflacyjny.
No, czyli zgoda.
Ale czyż nie raczej, ale czy
Czyli ja rozumiem, że pan senator też się dał zmanipulować.
ja się nie dałem zmanipulować, tylko wie pan, jak pan mówi,
A no to w porządku. Czyli ja też nie, pan senator też nie, bo jednak pan przyznał rację w tym, co mówiłem. No to bomba.
czy pan pozwoli mi powiedzieć, bo to jest sprawa poważna, inflacja.
Tak.
Inflacja to jest rzeczywiście najpoważniejszy problem dzisiejszego dnia w Polsce.
I oczywiście zdaję sobie sprawę, że część powodów, że jest tak wysoka inflacja, to są powody niezależne od rządu. To ja rozumiem i przecież to wiadomo. Ale bardzo wiele, na to myśmy zwracali uwagę od wielu miesięcy, także jeszcze przy okazji uchwalania budżetu na rok bieżący, czy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w Senacie. Moja komisja, ja osobiście, ale także inni fachowcy, że rozpędzana jest poprzez działania różnego rodzaju państwowe inflacja. Chociażby wielkie, ogromne marnotrawstwo w całym sektorze energetycznym. Od najdrobniejszej rzeczy zaczynając. Po co koncernowi paliwowemu gazety, na które daje pieniądze, które przecież pochodzą z podwyżek cen paliw? Po co zmarnowano trzy miliardy złotych, no ale pan przerywa, prawda?
Panie senatorze.
trzy miliardy złotych na budowę wież, gdzie w Ostrołęce wydano półtora miliarda na budowę i półtora miliarda na zakupy, które trzeba będzie zapłacić. trzy miliardy złotych.
No i jeszcze za zburzenie tego też wydano pieniądze. I ma pan rację, ja się z panem zgadzam.
No, to nawet nie wiem ile, więc panie redaktorze, no dobrze, ale
Tylko panie senatorze, sprawa jest dla mnie prosta. Dzisiaj paliwo kosztuje średnio litr sześć złotych pięć groszy, tak?
tak jest.
Ja już nawet zawyżę do sześciu złotych dziesięciu groszy, niech będzie. Albo nawet do sześciu złotych pięćdziesięciu groszy, niech stracę.
Niepotrzebnie,
A no to w porządku, że nie, nie, niepotrzebnie. Czy pamięta pan może rok dwa tysiące dwunasty, panie senatorze?
żebyśmy nie fałszowali rzeczywistości. A czy pan pamięta w dwa tysiące dwunastym?
Ale momencik, ale, ale momencik, panie senatorze.
Oczywiście, że pamiętam. Panie redaktorze,
Pamięta pan może, kto wtedy rządził w roku dwa tysiące dwunastym? Pamięta pan może, jaka była pensja minimalna?
doskonale pamiętam, panie redaktorze.
I proszę mi powiedzieć, jak Polacy mieli kupować paliwo po sześć złotych siedemdziesiąt siedem groszy?
Panie redaktorze,
Jak?
panie redaktorze, doskonale pamiętam tamte czasy. Przecież myśmy rządzili wtedy. Oczywiście paliwo nie miało sześciu procent, zbliżało do sześciu złotych, zbliżało się na krótki czas.
Panie pośle, dwa tysiące dwunasty rok, sześć siedemdziesiąt siedem, są paragony, ludzie publikują w necie.
Proszę pozwolić skończyć.
Nie ma problemu z tym.
Proszę pozwolić skończyć. Proszę pozwolić skończyć. Więc panie redaktorze, w tamtym czasie cena baryłki yy, ropy naftowej była, pamięta pan jaka była jego cena?
No była niższa niż zdecydowanie w tej chwili.
Była ponad sto trzydzieści dolarów.
Okej, tylko koszty pracy. Ja się pytam o pensję minimalną jeszcze, panie senatorze, a pan ucieka.
Panie redaktorze, jeszcze raz proszę pozwolić powiedzieć. Jeszcze raz. Ponad sto trzydzieści złotych za baryłkę ropy wówczas płacono. Dzisiaj ona też poszybowała wysoko, ale jest ciągle poniżej osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. Więc, a wydaje się, że to jest główny skład, składnik plus podatki ceny paliwa na, bary, na stacji benzynowej.
Panie senatorze, nie, to się tylko może wydawać osobom, które nie mają zielonego pojęcia na temat ekonomii.
Więc, więc chcę panu powiedzieć,
Pensja wtedy minimalna tysiąc pięćset złotych, dziś prawie trzy tysiące. Czyli prawie ta pensja drugi raz poszła w górę. A paliwo jest i tak, i tak tańsze, aniżeli w dwa tysiące dwunastym roku.
No cieszę się, że jest pan takim obrońcą te, tego systemu i nie dostrzega pan w ogóle tych problemów, które rzeczywiście są wynikające w cenie paliwa.
Nie, panie senatorze, ależ, ale to mnie pan źle bardzo umiejscowił, bo gdyby pan zapytał mnie, czy chciałbym, żeby paliwo było po złotówkę, też bym panu powiedział, że tak.
Jeżeli wie pan co, jeżeli pan,
Po cztery złote oczywiście też.
proszę pana, oczywiście, że chciałbym, żeby było po złotówce i zdaję sobie sprawę, że to jest niemożliwe, bo dużym elementem, największą częścią ceny paliwa w, ceny pali-, w cenie paliwa to nie jest płaca wbrew pozorom.
No.
To są opłaty podatkowe różnego rodzaju. I o tym też trzeba po prostu pamiętać.
No i V A T podniesiony do dwudziestu trzech procent.
I one wyraźnie wzrosły także w ostatnich latach.
Senator Kazimierz Kleina. Dziękuję, panie senatorze, doskonałego popołudnia życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia panu, państwu.
Wzajemnie, wzajemnie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Polska.